Dzień dobry! Witamy się z Wami z Melnika, czyli z najmniejszego miasta w Bułgarii, położonego u stóp gór Pirin. Melnik znany jest z kilku powodów. Przede wszystkim produkowane jest to wyśmienite wino, wino szczepu Melnik. Oprócz tego miasteczko otaczają melnickie piramidy, czyli niesamowite formacje z piaskowca, przypominające trochę takie gigantyczne kopce termitów. Oprócz tego Melnik może być bardzo fajną bazą wypadową do eksplorowania okolicy. Wiedzie stąd bardzo, bardzo widokowy i przyjemny szlak prowadzący do Rożeńskiego Monastyru. Przebiega on przez właśnie melnickie piramidy i oferuje naprawdę piękną panoramę okolicy. To jest moja trzecia wizyta w Melniku, Marka natomiast druga. I jest to takie miejsce na mapie Bułgarii, które naprawdę warto odwiedzić przynajmniej raz, ale jak widać i trzy razy też można, czemu nie. My Was dzisiaj zabierzemy na krótki spacer po samym miasteczku, a także na punkty widokowe, które znamy z poprzednich wizyt i które na pewno zapewnią Wam fajne wrażenia wizualne. Postaramy się Wam też pokazać całą okolicę z drona, także lecimy! Dotarliśmy do pierwszego punktu, jaki znajduje się ponad miastem. Stąd jeszcze nie ma widoków, ale te już za chwilę. Natomiast znajdujemy się na terenie kościoła Świętego Mikołaja z XIII wieku. Jest to największy kościół w całym Melniku. No, niestety jego wielkości może nie do końca widać, ponieważ jest to ruina, fakt, bardzo malownicza. Ale możemy sobie mniej więcej wyobrazić, że kiedyś to faktycznie była całkiem pokaźna budowla. I aktualnie dotarliśmy do fortecy Despot Slawowa. No, to również jest ruinka. Wiele z tejże fortecy do naszych czasów nie pozostało, ale idziemy do jej wnętrza, żeby spojrzeć na Melnik.
A teraz, moi mili, use your imagination i wyobraźcie sobie, że jesteśmy na terenie Monasteru Świętych Archaniołów. Niestety jest on tak zakrzeczony, że ledwo widać jego mury, raczej pozostałości murów tegoż monasteru, bo tutaj chyba kosiarze nie przyszli, bo o ile wcześniejsze ścieżki były takie, wiecie, trochę przekoszone, tak tutaj po prostu jest jedno wielkie chaszczowisko, szkoda. Ale widok na melnickie piramidy jest naprawdę imponujący, więc chociaż on rekompensuje brak ogarnięcia tego terenu. I ostatni z punktów widokowych, z niego widać już centralną część Melnika. Tak sobie tu w dole jest ładnie wciśnięty. A tutaj melnickie piramidy. Jak na zawołanie słońce wyszło. I pięknie nam się melnickie piramidy rozświetliły. Również te czarne chmury, które widzieliście wcześniej nad Pirynem, właśnie się rozeszły. No i bajka.
Patrz, jaki zdolny ten, on przez szczelinę przeszedł.
Miga, twardo.
Mistrz. Żółwie są fajne.
Tak?
No tak, no zobacz, jaki super żółw. No to jest SZ, super żółw. Oj, może cię podsadzę.
Nie no. Doszedł tutaj, to dojdzie i na górę.
Jeżeli faktycznie szedł od dołu, to naprawdę jest mocny. Uważaj, żółwiu, bo spadniesz. O, idź se zjedz coś teraz. Papa, żółwiu. Jak widać, my już zeszliśmy z trasy widokowej. Generalnie w opisie filmu znajdziecie link do traka, do tejże trasy, żebyście łatwiej na nią trafili. Natomiast bardzo Wam ją polecamy, bo możecie spojrzeć na Melnik z lotu ptaka i nie będziecie potrzebowali do tego drona. Ja oczywiście już popijam melnickie wino, które oczywiście polecam Wam tutaj kupić. A co jeszcze warto przywieźć z Melnika? Oczywiście miody. I tych miodów tutaj kupicie sporo różnych. I co jest najfajniejsze i to Wam najbardziej polecam, to kupić miody, w których są na przykład zatopione albo owoce. Ja uwielbiam taką wersję z poziomkami, to jest po prostu niebo w gębie, słuchajcie. A druga opcja to miody z orzechami. One też są fenomenalne i będą Wam pięknie przypominać o chwilach spędzonych tutaj w Melniku. My już też mamy szopską sałatę. Czekamy za chwilę na nasze dania główne. A ja muszę powiedzieć, że chociaż jestem w Melniku po raz trzeci, to jestem tym miejscem tak samo zachwycona jak 2 września 2010 roku, kiedy byłam tutaj po raz pierwszy i kiedy to tak naprawdę właśnie w Melniku, w tym miejscu, zaczęłam moją pierwszą bałkańską podróż i pierwszą bałkańską przygodę. Następnego dnia byliśmy z moim przyjacielem Tomaszem po drugiej stronie melnickich piramid w Rożeńskim Monasterze. To był 3 września i wtedy świętowałam moje 23 urodziny. Potem stamtąd już ruszyliśmy bezpośrednio na trekking w górach Pirin. No a potem to już była masa różnych przygód, których opis znajdziecie też oczywiście na blogu z relacji z 2010 roku. Także Melnik Wam gorąco polecam, warto tutaj przyjechać. Pierwszy raz, drugi, trzeci, czwarty. Myślę, że za każdym razem będzie Wam się tutaj tak samo podobało. No i chyba się koty tam zabijają w tle. W każdym razie wpadajcie do Melnika, bo warto, czy to w drodze do Grecji, czy z Grecji. Macie to w miarę, że tak powiem, na trasie. Warto tu spędzić przynajmniej jeden dzień. Wasze zdrowie.